Hej, to Anastazja. Dzisiaj będę budowała klocki Lego. O, proszę o suby i lajki. Potrzebowałam też miski, żeby wsypać tam klocki Lego. I zaczynamy otwierać.
Okej, a powiedz mi, jaki klocki Lego dzisiaj układasz?
No, są trzy do wyboru i postanowiłam, że zbuduję aparat.
Aparat dzisiaj zbudujesz, tak?
Tak.
Okej, to gdzie się otwiera?
Tu, palce trzeba tam dać.
Super.
Żeby otworzyć, to trzeba tutaj wcisnąć palce. Pierwszy i drugi.
Co, ciężko było?
Mhm.
Możesz mówić, że ci jest ciężko. Żeby ludzie wiedzieli, że ci się to nie idzie tak łatwo.
Tu, tutaj jest coś ciężej. Potargałam, ale... Hmm. Okej. Tutaj są te trzy do wyboru. E, naklejka wypadła. Tu taki i taki. My budujemy taki normalny. Okej, otwieramy yy, tego czy jakie są. Jesteśmy teraz na pierwszym poziomie. Pierwszy, nie ma... Co? Chyba ten duży. Bo tu nie ma pokazane. No chyba ten duży.
Mów, co robisz, mów.
Okej. Teraz zaczynamy od tego. Mhm.
Nie umiem tego otworzyć. O, druga. Gdzie jest ten klocek? Gdzie mógł się ukryć ten klocek? Klocek, klocek, gdzie ty jesteś? Ty tu nie jesteś, może w tym będziesz. Ten też nie jest.
Jest. Okej. <laughs> Mama musiała mi pomóc, bo, e, bo błądziłam tutaj. Ale dalej się bierzemy do roboty.
Ja będę robiła takie zdjęcia. Ok, i teraz tutaj otwieramy. Zakręcę, że wyszło. I wyszło. Karteczka taka. To jest takim obrazkiem.
O, tata.
Zaraz się z wami pożegnam i proszę o suby, o lajki i też dzwoneczki. I żegnamy się. Pa!